No więc seria Oceniamy Skoki Widzów wróciła już na dobre i lecimy teraz volum siedem czy osiem, już sam nawet nie wiem, który to jest numerek, gdzie oceniam wasze skoki. Przypominam, że możecie wysyłać swoje skoki, wsady lub skoki treningowe na maila, który jest podany w pierwszym komentarzu. Oceniam skoki małpa gmail kropka p l. No i sam jestem ciekaw, bo widzę, że już tutaj parę maili się nazbierało. Sam jestem ciekaw, co mi tutaj wysłaliście. Mam nadzieję, że tylko zaraz jak nie odpalę, to nie będzie tutaj jakiś pornol. I zobaczmy sobie pierwsze, co tutaj mamy. Ok, nabieg bez piłki, hala upierdolona. Skok do obręczy, dwie nogi. Spójrzmy sobie na początek. Bardzo fajny nabieg, ręce pracują jak przy biegu, jak Bóg przykazał. Wymach nie jest najgorzej, aczkolwiek widać, że jedna ręka jest tutaj z przodu, druga już jest z tyłu i ta lewa musi ją gonić. Sam penultimate bardzo spoko, ale sam skok nie jest jakiś super turbo spektakularny. W sensie nie mówię, że nisko skaczesz, ale nie jest to powiedzmy ponad wysokość pasa albo wysokość pasa. Mamy tu dotknięcie obręczy. Też widać, że nie jesteś jakoś super wysoki, ale widzę tutaj potencjał pod tym względem, że już masz naprawdę fajną technikę na biegu i samą technikę skoku. Jednak praca dalej tutaj nad siłą maksymalną, mocą, reaktywnością jak najbardziej wskazana. Idziemy sobie dalej. Kto był, kto to był? Remek B. A teraz mamy Lako, Lako Srako. Dobra, wzrost sto siedemdziesiąt lat, czternaście l-, sto, wzrost sto siedemdziesiąt lat, przeczytałem, ja pierdzielę. sto siedemdziesiąt lat, czternaście, koszt trzy zero trzy, coś takiego. Pamiętajcie, nie coś takiego, tylko kurde potem na oko, na oko to chłop umarł, pamięta-, pamiętajcie. Chociaż kosz nie wygląda źle. U, skok z jednej nogi. Co prawda nie widzimy tutaj całego nabiegu, bo widać tutaj mm, tylko jak już z penultimate yy, wskakujesz na lewą nogę, ale ładnie, nabieg jest bardzo długi. Mały kąt zgięcia, chociaż nie jesteś taki typowy speed dominant, bo ci to w ogóle praktycznie kolana nie zginają, ale wygląda tu naprawdę nieźle. Dość krótki wymach, ale w przy skoku z jednej nogi się taki robi. Dość duża odległość, no i dotknięcie obręczy. Ćwiczenia typu sprint, wieloskoki, tak jak trenują lekkoatleci, na pewno Ci pomożą, ale sama technika wygląda tu bardzo ładnie. Oczywiście można próbować szarpać to kolano jeszcze mocniej do góry, albo z lekko wyprostowaną nogą w kolanie szarpnąć, żeby ta dźwignia była dłuższa. Musisz popróbować, może akurat się to w jakiś sposób przetransferuje i będziesz skakał wyżej. Cezar Vialpando, drodzy Państwo. Informacji tu gościu nie mamy? Nie mamy. Dwie, koszt dwieście osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt trzy wzrostu, zasięg dwieście trzydzieści pięć. Pokaż, co potrafisz. O kurwa, slow motion, fryz, włosy na powietrzu, skrzyżowane ręce, jakbyś grał kiedyś w siatkówkę. Bardzo obszerny wymach i nogi blisko siebie. Ta druga noga nie blokuje jakoś mocno, ale Jest tutaj powiedzmy pół przedramienia, no tylko tak jak napisałeś, kosz na dwa osiemdziesiąt, więc ciężko się tutaj odnieść naprawdę ile skoczyłeś, jak dynamiczny jesteś, bo nie da się filmu w slow motion ocenić, czy ktoś jest dynamiczny, czy eksplozywnie się rusza. Zdecydowanie co bym poprawił, to lewa stopa, żeby była nieco bokiem, nieco z przodu, żebyś lepiej był w stanie wyhamować tą całą prędkość i skoczyć bardziej do góry niż do przodu. Max Różański. Zaczynam trenować pod wyskok, na, na razie z piłek, to zaczynasz trenować, zapraszam na hadzbe kropka p l. Dwa kosze ponad dwa dziewięćdziesiąt, szesnaście lat, siedemdziesiąt cztery kilo i sto osiemdziesiąt sześć wzrostu. Spójrzmy sobie na pierwsze wideo, jakie tu mamy. Okej, piłka do siatki, niedobrze, niedobrze, panie. Yy, ogólnie wiadomo, jak jest piłka do siatki, to się wsadza piłkę do siatki, ale nie uczcie się takimi piłkami wsadzać, bo potem przyjdzie złapać jakąś piłkę i jest koniec. No popatrzcie tutaj. Żadnej normalnej piłki tak nie złapiesz, nie szarpniesz do góry. Mm, no i co? Paczka jak paczka. Idziemy dalej. Nie widać stóp, żeby ocenić, jak to wygląda dalej piłką do siatki. Szefie, nie ucz się tym skakać. Wygląda, że jesteś dość dynamiczny. Niezła jest ta technika skoku, naprawdę fajnie te stopy tutaj ułożone. Tu jest to właśnie, co bym chciał zobaczyć przy poprzednim gościu, który skakał, ale zmienisz piłkę, będzie koniec świata. Ucz się skakać z normalną piłką. Mm, tu drugi mail widzę, wysłałeś mi taki sam. Trzeci też widzę taki sam, żeby cię zauważono może. Bysio sześćdziesiąt pięć. Bartek, przysyłam parę skoków, zasięg ręki dwieście dwadzieścia dziewięć. No fajnie, jakbyś podał jeszcze troszkę więcej informacji, byśmy mogli sobie przynajmniej wyobrazić, ile masz wzrostu. No kuźwa, wysłałeś mi tu, chłopie, zdjęcie. To zdjęcie w najwyższym punkcie, odchylony do tyłu, ujęcie z dołu, daleko od siatki. Niestety nie pokazuje nam nic, no bo gdybym miał naprawdę tutaj powiedzieć tak serio, serio, no to dół siatki jest na wysokości stu czterdziestu centymetrów, a ty nawet nie skoczyłeś na wysokość połowy siatki. Więc takie zdjęcia ogólnie są mało wartościowe, ale może nadrobisz tutaj w kolejnym skoku. Ok, tu już mamy jakiś film. Odbijanko, sypa. O, i tu mi się podoba, kurwa. I tu widać, że latasz, bo najlepiej sobie znaleźć właśnie taki moment, jaki jesteś mm, w trakcie skoku. Możesz sobie porównać. Ja zawsze pauzuję tak jak teraz. Patrzysz, gdzie mniej więcej byłby pas, jak się wyprostujesz. Patrzysz potem, gdzie masz nogi. Ta lewa noga oszukuje, wiadomo, nie skoczyłeś stu dwudziestu czy stu czterdziestu centymetrów, bo ona idzie do przodu i optycznie bardzo zwiększa oczywiście wyskok, ale muszę powiedzieć, skaczesz bardzo ładnie i widzę niesamowity tutaj potencjał, y, treningowy, żeby zrobić tego trochę więcej. Aczkolwiek nie wiem, ile masz tam wzrostu, pisałeś, nie napisałeś ile wzrostu. Fajnie by to było mieć, y, że tak powiem, Całą klatkę piersiową nad y, siatką, to by dopiero robiło y, skurczysyńskie wrażenie. Mm, spójrzmy sobie dalej. Best regards, Paweł Kozłowski, spoko, nic nie wiemy, ile masz wzrostu. Mamy tutaj box jumpa pewnie. Okej, no to co tutaj mamy? trzydzieści, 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 czyli mamy sześćdziesiąt, sto dwadzieścia i dwa razy po sześć? Tak jest, no to wygląda, dwanaście. Czyli ile mamy? sto dwadzieścia, sto trzydzieści dwa. Dobrze mówię, nie pojebałem? Chyba nie. Pomyśl sobie, że tyle skaczą najlepsi na świecie na prostych nogach. Gdybym miał tutaj coś ocenić i powiedzieć na temat tego box jumpa, no to co mogę powiedzieć? Bardziej mnie interesuje, gdzie się biodro przemieści. A biodro no już nie przemieszcza się jakoś super turbo yy, wysoko, co nie zmienia faktu, że jest to ładny, ładnie wykonany box jump. Tylko pasowałoby, żeby były takie robione po sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt. To by było już mm, naprawdę coś. Tomaszewski Huber, sto siedemdziesiąt pięć wzrostu, dwieście dwadzieścia zasięgu ręki, kosz trzy zero trzy, piętnaście lat. Z dwóch nóg skacze, ale nie mam filmiku. No jak kurwa nie można mieć filmiku, jak się skacze, szefie. Yy, co my tutaj mamy? Trzymajmy się ramy, bo się nie posramy. Zdecydowanie za wolno, okej. Yy, czy kosz wymiar? Nie wiem. trzy zero trzy, skoro tak napisałeś, no to może tak być. Aczkolwiek nie wygląda jakoś strasznie wysoko. Widzę, że to jest raczej na przerwie jakiś skok, nie jesteś przebrany. Oczywiście każdy gacie jakby nasrał sobie na nie. Ja rozumiem też tak samo. Sorry dziewczyny, ale nie rozumiem naprawdę tego stylu na te super turbo szerokie gacie. Ładny skok, ale dalej niż wyżej. Nie jesteś w stanie przetransferować, przetransferować więcej prędkości. Czy ten kosz ma trzy zero trzy? Powiem Ci, że ni chuja na tyle nie wygląda, jeśli masz sto siedemdziesiąt pięć wzrostu. Dlaczego? Bo obręcz wydaje się bardzo duża w stosunku do y, odległości od podłoża. Patrząc, gdzie skoczyłeś, ni chuja nie może mieć ten kosz trzy zero trzy. Zapraszam do zmierzenia. Y, mogę się mylić, ale staraj się nie łapać kosza, tylko próbuj sobie cel jakiś osiągnąć kolejny, czyli na przykład dotknąć nadgarstkiem. Raz, że będzie Ci wyskok lepiej rósł i lepiej dla Ciebie. Paweł, zacznę próbować coś skakać. Zapraszam na H Z P L, jak próbujesz coś skakać. Kosz raczej nie wymiar, bardziej trzysta i sto siedemdziesiąt wzrostu. Spójrzmy, co tutaj nam zaprezentujesz. Ciemno jak w dupie, albo po prostu skaczesz gdzieś w nocy. Okej, ładnie to wygląda. Widać, że jesteś taki dość silny i atletyczny i coś trenujesz. No tak, jest sylwetka mm, atletyczna, ale stopy za blisko siebie. O ile penalty metr tutaj jest niezły, masz bardzo na wprost stopy. Bardziej próbuj troszkę bokiem hamować tą stopą. No i tak samo. Nie skupiaj się tylko na łapaniu obręczy, staraj się dotykać nadgarstkiem. Znajdź sobie cel, który zmusza cię do maksymalnego skakania. Wtedy będzie ci ten wyskok rósł. Jak doskoczysz nadgarstkiem, staraj się coraz wyżej, coraz wyżej. I D K, pozdrawiam, Michał Kuzio. Okej, co tutaj mamy?
Yy, skok przy siatce. Spójrzmy. Okej, git. Yy, ciężko się ogólnie skacze głową do celu. Nie są to oczywiście najlepsze skoki. Spójrzmy tutaj. Nie jest najgorzej. No wiadomo, masz tutaj barki nad siatką, jeśli siatka jest oczywiście naprężona i wymiarowa. Yy, Wysoki, ile masz wzrostu, bo nie napisałeś chyba? sto osiemdziesiąt pięć, dziewiętnaście lat, około osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt werta. No do siatki ma sto czterdzieści centymetrów, więc no tak patrząc, co tutaj skoczyłeś, no to około siedemdziesięciu pięciu, może w ostateczności osiemdziesięciu yy, centymetrów. I zobaczmy sobie jeszcze kolejny tutaj skok. To nie jest ten poprzedni ziomek? Nie, to ty jesteś. Kurwa, dobra, klata. Klata jest najważniejsza. Fajnie widać, widzieć, jak y, siatkarze też potrafią robić wsady. Łyda jest konkretna, Achilles jest krótki, tak ma być. No wiadomo, no siatkarze nie ruszają się jakoś super pięknie w powietrzu, ale szacun, że potrafisz również coś wsadzić. I na koniec Sebastian Kleszcz, a zaraz spadnie deszcz, sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry, kosz trzy zero dwa. Spójrzmy sobie, ok, jakiś skoczek z jednej nogi. Widzę, że łapiesz piłkę. Mm, duże dłonie pewnie masz. Spójrzmy od deski. Nieźle, tylko pamiętaj, żeby dodać trochę tego więcej sosu, że tak powiem, czyli szybko. Jak masz, masz wysokość, wsadzaj jak najszybciej, jak najmocniej tą piłkę, żeby te wsady były takie puch, puch, dynamiczne i więcej luzu. Nawet lądowanie, żeby wyglądało trochę luźniej, będzie to po prostu lepiej wyglądać. Ale fajny potencjał, duży wzrost. Nie ma się co wieszać na obręczy, jak ktoś jest wysoki, bo to po prostu źle wygląda. Dziękuję za dzisiejszy odcinek, drodzy Państwo. Wysyłajcie swoje filmy do mnie i czekam na jakichś wariatów. Może odkryjemy jakichś skurwysynów w Polsce, co skaczą po sto dwadzieścia centymetrów. Dzięki wielkie, na razie, trzymajcie się i łapa w górę i komentarz. Siema!